W dzisiejszym odcinku złożymy kaczkę. Kwadratową kartkę zaginamy po przekątnej, po czym odginamy zagięcie. Następnie boczne krawędzie kierujemy do osi środkowej. Później zaginamy do środka też krótsze krawędzie. Kolejno zaginamy całą figurę na pół. Wierzchołek z lewej strony zaginamy po ukosie. Otwieramy i wzdłuż powstałej linii chowamy do środka. Końcówkę wierzchołka również zaginamy ukośnie i chowamy wierzchołek do środka. Na koniec formujemy ogon kaczki. Wierzchołek po przeciwnej stronie zaginamy po ukosie i wzdłuż tej linii chowamy go do środka, kierując wierzchołek w górę. Kaczka jest już gotowa.